Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony CrisSy94 i DarkWood. Mamy jeden wytrych, ja już nie pamiętam, co ja brałem, co ja robiłem, ale musimy na pewno wyjść gdzieś. Może tutaj? Nie wiem, gdzieś mieliśmy skrzynkę nieotworzoną, więc to też jeszcze przyjdzie nam zrobić i zobaczyć. Ale na razie, czekajcie, jak się biło, tak? Aha, dobra. Unik był kontrolem, dobra, bieganie shiftem. Okej, tutaj mamy pułapeczkę i ja bym chciał ją rozbroić. Okej, w dzisiejszym odcinku troszeczkę znowu pozwiedzamy. Nie wiem, czy tutaj będą same nowe miejsca, bo gdzieśmy tutaj już byli i chodzili. Natomiast ja bym chciał zobaczyć, czy te skrzynki wszystkie, któreśmy tam gdzieś widzieli, to czy myśmy otworzyli. Tu była gdzieś skrzynka, jeżeli dobrze pamiętam, bo do... Czekajcie, się zmęczyłem, kurka, belakaczka, chyba źle idę. Gdzie ja jestem? Nie wiadomo, gdzie ja jestem. Ale chyba źle poszedłem, chyba źle. No to pójdziemy w drugą stronę i zobaczymy, co dalej, gdzie nas poprowadzi historia naszego bohatera, tak? Trzeba odpocząć, nie można cały czas biegać, bo kurczę, jak nas coś dopadnie, to no, to będzie kiepsko. Pod Q mamy umiejętności, to musimy pamiętać. Gdzieś tam była skrzynka, ale o, tu był ten człowiek? Widziałem tego? Przeszukaj. Ej, nie widziałem tego człowieka. Hej, nie widziałem go. Wcześniej go nie widziałem. Albo nie zwróciłem uwagi. Wiecie, bo jak się nagrywa i gada i gra, to inaczej jak się gra, a inaczej jak się nagrywa. No to już myślę, że wiecie. No ale tak tylko powiem. Kurczę, nawet nie wiem, gdzie ja idę, gdzie ja jestem. Hello, nie wiem, co mam tutaj zrobić. Na pewno musimy szukać bardzo dużo rzeczy znaleźć. Tutaj mamy tego psa. I tutajśmy walczyli w takim razie z tym pieskiem. Tak, dobra, czy coś nam... Tak, jesteśmy tu, czyli tu w ogóle nie wiem, jak nie przyszło nam. Dobra, no to jak myśmy przeszli ten kawałek do tego, no to myślę, że pójdziemy jeszcze raz tą samą drogą. Może coś jeszcze znajdziemy. Bardzo ciemno tu jest, bardzo ciemno, bardzo mi się nie podoba. Na razie nic nie słyszę, nic nie widzę. To jest jakby dobra oznaka, nie? Tam pamiętam, że były traktory tego, a spróbujemy pójść troszeczkę niżej. Może do tego domu jeszcze raz. No gdzie się da, to będziemy zaglądać, słuchajcie, bo ja już nie pamiętam, gdzie też byłem. Tutaj już na pewno przeszukałem, tutaj już nic nie ma, tutaj nie mogę wejść. Potrzebuję klucza, nie mam. Muzyka się zmieniła oczywiście, tak, ambient po prostu wchodzi na taki mroczniejszy klimat. I cóż, no wiemy, że tutaj gdzieś była ta chatka z psami, było dużo, dużo psów, ale nie wiem, czy ona jest tak centralnie w tą stronę. O, tutaj jest też trup. Benzynka, to nam się bardzo przyda. Tutaj mamy sidła, mamy rozbrój.
Okej, zawsze to troszeczkę... Tam jest traktor, dobra. My idziemy ciągle w tą stronę. Bo chyba nas tutaj jeszcze bezpośrednio nie było, ale pewny też nie jestem. Może tutaj w ogóle niczego nie ma? No, na razie nie widzę. Trzeba być czujnym, uważać na pułapki, grzyby trujące i takie tego typu rzeczy. Co? Ciało. Ciało jakiegoś nieszczęśnika przywiązanego do drzewa. Kurczę, nawet bym nie zwrócił uwagi, jakbym nie najechał myszką, wiecie? No, normalnie... O! Nie! On atakuje! Ej, on mnie atakuje. O, ludzie. Nie, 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 no to idziemy gdzieś indziej. Chyba sobie dał sobie spokój, bo chciałem skrzynię. Spróbujmy. Przeszukaj, użyj wytrychu. Otwarte. Proszę bardzo, troszeczkę zawsze to jakieś rzeczy zdobywamy. Tam są psy. Kurde, belekaczka. Chciałbym je obejść? Myślę, że nie. Myślę, że chcielibyśmy zawalczyć dzisiaj. Okej, już się troszeczkę cykam jednak. Okej. A weźmy to mięso. Nie wiem, czy mi się przyda, ale okej. Póki tamten nie idzie, to jest dobrze. Ja zobaczymy, może czegoś fajnego pilnuję. Ale okej, jest. Tylko kurczę, nam się deska już zużywa. Przeszukaj trupa. O, widzisz. I magazynek. No to powiem wam, że wyprawa się trochę zwróciła. Nie wiem jak dalej. Póki co wiemy, że trzeba uważać na te jelenie, czy co to tam jest. Tu się ambient troszeczkę zmieni, uważać na te grzyby. Czekaj, bo my w los. Tu jesteśmy na takim grzybowym tym. And okej. Jakieś skrzypce słyszę, ej. Tylko nie wiem, czy to jest ambient, czy ktoś tutaj gra na skrzypcach. Nie mam pojęcia, ciągle w tym samym miejscu jesteśmy, dobra. Tutaj mamy w ogóle X jakiś zaznaczony, może zejście do podziemi, ale tam chyba nie chcemy iść. Tutaj jest jakiś... O, panie. Co tu jest? W ogóle byliśmy tu? Tu chybaśmy nie byli, a możeśmy byli? Już nie pamiętam. Co to za... Tu są trupy, a jak są trupy, to niedobrze. Znaczy dla nas dobrze, bo zobaczcie, kurczę, mamy... Jak się tworzyło... Wytrychy chcemy. Brak miejsca w ekwipunku. Wyrzuć. Zrób sobie wytrych. Nie mam wytrychu? Dobra, i zróbmy sobie bandaż.
O nie, musiałem wyrzucić? Serio? Czekajcie, no to zaraz, trup, przeszukaj szmata, ajajaj. Ej, nie mamy co, w ogóle to mięso jest niepotrzebne, weźmy szmaty. Tutaj nie, ale tuśmy coś wyrzucili, przeszukaj, nie, nie, nie. O kurczę, lipa, bo teraz... Tu było dwa, co nie? I to, i to możemy sobie zestakować. Teraz weźmy sobie coś, stwórzmy. Możemy sobie znowu wytrych stworzyć. Jeden slot nam się... Trup, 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 trup. A ja bym chciał tamto, co wyrzuciłem. A, jest gwóźdź. I coś jeszcze wyrzuciłem? Tak, coś jeszcze wyrzuciłem. Zostawmy chwilę, bo chciałem zobaczyć, co ja tutaj... Co ja tutaj, kurczę, wyrzuciłem, jak ja mam to znaleźć teraz. No to będzie nie lada wyzwanie, bo wyrzuciłem to, kurczę, przez sam... A, ja jestem głupi. Wy wiecie, ja nie pamiętam, co wyrzuciłem. Dobra, trudno, wyrzuciłem to wyrzuciłem. Trup już raczej nie zniknie. Znaczy no, nie wiem, czy możemy... Chyba należałoby pójść do domu, bo mamy i tak ekwipunek zawalony. Więc myślę, że tutaj będziemy musieli wrócić. Tak, czyli tutaj tak wsiu. Dobra. Tak wsiu, wsiu, normalnie po drodze. Tutaj nic nie widać. Nic nie słychać. To może być oznaka czegoś złego. Tu mamy trupa kolejnego. No masz ci los. Leczy, ale my nie potrzebujemy. Coś możemy wywalić. No kurczę, wszystko nam się przyda, tak? Więc dobra, musimy pamiętać, że tu jest jeszcze trup. I pędzimy normalnie do domu. Póki co to musimy zostawić rzeczy i ewentualnie jeszcze tutaj zdążymy, myślę, przyjść. Tylko musimy pędzić do domu. Twój smród czuć z daleka, padlino. Dobra, nieważne. Z tobą nie będziemy rozmawiać na razie. Nie wiem, czyśmy rozmawiali. Chyba tak, bo ty jesteś chyba wilkiem. I z tego, co mi się wydaje, to myśmy już z tobą gadali. Pędzimy do domu, bo musimy zanieść rzeczy. Okej, gdzieś tu był nasz dom? Jeszcze nie. Więc mam nadzieję, że zaraz do domu trafimy. Jest chyba nasz domek. Myślę, że jesteśmy w naszym domku. Przeszukano oczywiście. Dobra. Ile jest? Tutaj jest dużo benzyny, to wiecie, to trochę nam starczy, ale w zasadzie... Kurde belakaczka, jak już mamy tą, to byśmy ją napełnili. Tak do końca, nie? Bo tutaj tak trochę nocy jeszcze spędzimy. Więc no niech będzie do fulla.
Chyba jest na fulla. Tego nie zamykamy. Pędzimy sobie zobaczyć, czy mamy w pile jeszcze trochę benzyny. W pile tam mamy różne jeszcze rzeczy chyba. Też mamy sporo, ale tutaj idzie więcej, więc tutaj możemy sobie ten jeden cały karnisterek wylać. O proszę, ile tu mamy rzeczy w ogóle. Mamy jakiś łuptego, to co możemy wziąć, to weźmiemy. I teraz zostawimy sobie na pewno karnister, weźmiemy sobie to. I już mamy troszeczkę rzeczy. Czy możemy coś zbudować? 0 desek. I my nie mamy chyba desek do tego. Ojojoj, nie mamy desek. No dobra, tu nie mamy drewna. No dobra. W takim wypadku, kurczę, czy ja mogę coś zrobić tutaj przy stole warsztatowym? Mogę zrobić pułapki albo sidła. Albo te pułapki łańcuchowe. Myślę, że sideł zrobimy sobie jeszcze ze dwa. Trzy będziemy mieli. Okej, niech będzie. I więcej nic nie możemy zrobić. Zostawmy sobie złom tutaj. Zostawmy sobie tą szmatę tutaj. Baterię. No w zasadzie moglibyśmy. To na pewno, bo na razie nam się nie, że tak powiem, nie przyda. Wytrych. Czy ja mogę jakoś go podzielić? Dobra, mogę. Jeden sobie zostawmy, jeden przy sobie. Okej. I to sobie też zostawmy. Alkohol to sobie zostawmy. Gwoździe to sobie zostawmy. Kurczę, jakbym to... Napraw przedmiot właśnie. 0 desek. O ja! Ej, już się robi wieczór. Wieczór się robi. Deski, deski, deski. Gdzie są deski? Centralnie tu mam nadzieję, że jakiś nie zebrałem. Please. Bo jak nie, to jesteśmy w pupci. Może jakieś deski tutaiśmy gdzieś pominęli. Może jakimś cudem... No nie ma. Dobra. Dalej. Może tą skrzynię znajdę. Też wszystkośmy przeszukali. Tutaj. Nie. Może tutaj. Nie. Może tutaj. Też nie. Kurde, belakaczka. A ta skrzynia była gdzieś tu. Nie ma nic. Dobra. Czyli co? Czyli jajco. Tutaj jest coś, co nie wiem, co to jest nawet. Taki punkt na mapie dziwny. I szczerze nie wiem, co tutaj jest. W sumie tutaj nic nie ma, my zaraz będziemy mieli noc. Muszę wrócić do kryjówki. Dobra, dobra, ja tutaj chcę... Może czegoś nie zauważyłem. Ej, może czegoś nie zauważyłem. Może tutaj jeszcze coś jest. Tu jest jakieś takie przejście czy coś. Ja wiem, że będzie zaraz noc, więc wiele nie zrobimy, ale... Tutaj coś... Krzesło. Lampa, włącz, wyłącz tego, nic tutaj. Jakieś kurcze... O, proszę, latarkę będziemy mieli. Ja bym chciał to przenieść, bo może gdzieś dalej jeszcze byśmy to... Ja pierdzielę, nie wiem, co z tym mam zrobić. Dobra, czekajcie. Nie, nie, nie. Spróbuj to jeszcze przenieść. Ja bym chciał stąd tam wejść. Tylko kurde belakaczka, no właśnie, to nie jest takie hop siup, a tu noc będzie zaraz.
Dobra, zostawiamy to. Ej, robi się naprawdę ciemno, grubo i idziemy do domu. Serio, tutaj jeszcze musimy wrócić. Ja nie wiedziałem, że tutaj tyle rzeczy jest w takim razie i wracamy do domu. Mam nadzieję, że dobrze w ogóle biegnę. Aha, żebyśmy tylko, kurde, blaszka zdążyli. Uważać na wszystko, bo może tutaj jakiś... Jest pies. Jest pies. Czekajcie! Już kurna mać. Spieprzaj, dziadu, idziemy zapalać ten. Nie mamy, kurde, tego. Włącz. I idziemy się zabarykadować. Dawaj, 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 bo tu nie ma czasu. Normalnie za tą szafę i idziemy. Jak to zrobić? Ej, jak to zrobić? Ej, nie mogę tego... Zaraz zginiemy, ej. Ej, zaraz zginiemy. Normalnie zginiemy. Dobra, jak ja... Dobra, zostaw to. Zamknij te drzwi. Czekaj, bo tu gdzieś miałem właśnie lampę. Czy tutaj mamy... Właśnie, tutaj mamy ten, dobra. I ja już się nie ruszam. Tutaj mam w ogóle jeszcze te i nie naprawiłem se sprzętu, więc trochę lipa. Trochę lipa, bo nie mamy desek. Deski są najważniejsze. Znowu musimy przetrwać noc, a ja nie mogę. Nie mam umiejętności. Dobra, stawiaj tą... Albo nie, tą tu tego. Czy ja mogę jakoś stąd wyjść inaczej? Nie mogę, więc... Tutaj sobie ją położę, w razie co. I tyle, bo... Jest i ja już tutaj się nie ruszam. Nie mam w ogóle broni. Kurde, to jest najgorsze, że nie mam właśnie żadnej broni. Trochę słabo, nie? Trochę słabo. Ale co ja mam innego zrobić? Nic, muszę przetrwać tą noc i tyle.
Jak przetrwamy, będzie dobrze. Coś mnie się nie wydaje. Coś mam takie, wiecie, wątpliwości, nie? No, jakby... Nie mamy desek, nie naprawiłem sobie nawet tej deski naszej. I już jest z tym lipa. I już sobie nie naprawię, póki co, więc musimy albo kupić deski, no bo znaleźć, no nie wiem, jakoś nam to nie idzie to znajdywanie tych desek, więc może faktycznie trzeba by było je kupić, jak się da u handlarza. Możemy sobie zjeść jedną. Co to jest? Musimy stąd uciec. A zapal to. Okej, gościu, po prostu mnie przerażasz. Chciałem tylko się uleczyć. I zjedz, dobra. Nie ma go. Jest jakieś miejsce takie dziwne. Nie wiem, czy tutaj coś się... Czy coś się nie wylęgnie stąd. To jest takie... Wiecie, to jest takie dziwne, podejrzane. Niby to jest pod łóżkiem, ale jakoś tak... Jest strasznie głośno teraz, nie? Troszeczkę się obawiam. Staram się nic nie robić, ale mam wrażenie, że tam coś łazi. Nawet nie ktoś, ale coś. Zaraz zobaczymy zresztą. Mam nadzieję, że nie zobaczymy, ale strasznie głośny ambient jest. Jakby coś nas zaraz miało zaatakować. A ja naprawdę mam na hita chyba naszą deskę. Tak mi się wydaje, że coś koło na hita. Mogę się mylić, ale jakoś tak. Tak mi się wydaje się. Kurczę, ja chcę dzień, ja chcę dzień. Chyba idzie dzień. Chybaśmy przetrwali noc. Tak jest, przetrwaliśmy noc. Nie wyłączyłem lampy, nie zdążyłem, ale dzień czwarty, ludziska, dzień czwarty. Ledwo i to naprawdę tak ledwo, ledwo. I musimy teraz to tak po pierwsze otworzyć, odsunąć, pogadać z tym handlarzem i zobaczyć, co on ma. Czy on ma deski? Mamy na pewno grzyba, ja mogę wziąć grzyba, mogę wziąć deski.
Jajo, ale tu już mamy, coś mu musimy sprzedać. Kurde, czekaj, czekaj. Jajo jeszcze nie, potwierdź. Czekaj, bo ja bym chciał ci dać parę rzeczy. Tylko czy ja mam w szafie? Nie mam. Poczekaj, poczekaj, bo może my coś mamy tu jeszcze takiego, wiecie, co możemy mu na razie sprzedać. 4 gwoździe bym mu sprzedał. Dałbym mu, nie wiem, drut. Nie, drut nie, linę. Linę mu mogę dać i jedną tą. Wszystko, wiecie, jest, kurczę, wszystko ważne. Okej, i tyle mogę mu dać. I więcej mu nic nie mogę dać, bo nie chcę stracić po prostu tutaj, no jakiegoś takiego, wiecie. Dobra, to, and to, and to możesz sobie wziąć. Potwierdź. Mamy 104. Dobra. I teraz możemy sobie wziąć w ogóle jajko. Kurde, drogie to jajko, nie? Ile mamy? 34. A my byśmy chcieli jeszcze pistolet, ale pistoletu tu jeszcze. Zegarek, wartość 300 w ogóle, by the way. To może kupmy deski. I nie mamy nic, wyjdź. Po pierwsze, to pędź wyłącz ten kurka bela kaczka agregat. No, trochę nam tam zżarło, ale trudno, co nieco tak. Naprawiamy po pierwsze przedmiot i jest to nasza decha. 6 Czy ty teraz właśnie mi chcesz powiedzieć, że sprzedałem te gwoździe, które były potrzebne? No po prostu ja nie wierzę, co ja mam sprzedać teraz. Czekaj. Nie, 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 bo po prostu nie wierzę. Daj mi nie... Czekaj. Zaraz, zaraz, bo się zaraz się zdenerwuję, ale zaraz się zdenerwuję, naprawdę. Daj mnie to, daj mnie to, dziękuję, zamknij. And... nie, no teraz to żeś mi gościu powiedział po prostu. Sprzedam ci, nie, sprzedam ci jedno to, to będzie na pewno. Latarkę to nie. Sprzedam ci 4 zapałki. Mam nadzieję, że to starczy. Będę ci chciał sprzedać jak najmniej za te gwoździe. Kurde, no ale to jest dobra broń na razie. Ja nie przewidziałem tego. O, masz. Potwierdź. I ja chcę kupić, co chcę kupić? Gwoździe. Daj te gwoździe, które ja... 2 czy 1. Potwierdź. Wyjdź. Trochę to spieprzyłem, że tak powiem, więc teraz chcę naprawić. Mogę? Mogę naprawić. I naprawiliśmy. Dobra, nie mamy gwoździ. Nie mamy nic, więc no cóż, tak słabo mnie się to widzi, ale hej, no. Kto jak nie my. Dobra, to trzeba przesunąć. I teraz, po pierwsze, Przenieść tak, żeby to było tylko tego. Dobra. No i cóż. Myślę, że widzimy się w kolejnym odcinku. Ile nam trwał ten odcinek? Proszę ja was, 22 minuty. Nie, no nie wiem, kurde, no zaczynać następny nie ma co, bo nie widzicie, tutaj jest bardzo sporo, bardzo dużo rzeczy, które byśmy mogli zrobić. A jak zacznę, wyjdę z domu, to mi się zacznie lecieć czas i tak dalej, bo on chyba teraz nie leci, tak mi się wydaje. Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek, przetrwaliśmy dzień czwarty. Było dość spokojnie, minęło dość szybko. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach z tej gry, jakże i z innej. A w kolejnym odcinku pójdziemy na prawo, czyli tam do tej chatki, znaczy czegoś opuszczonego, może coś znajdziemy. No i do tego labiryntu, więc będzie ciekawie. Hej!